Kamerować.
Hejka! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale.
Jaka piękna.
Dzisiaj Wam pokażemy na moim koniku, na Moonlightie.
Co ty robisz? A ty chłopka ma.
Witaj, przywitajcie się z Moonlightem. Tak, jest to półroczny Moonlight.
Aha. Oj, dziewczyny ładne.
Półroczny.
Ojojku, jakie ładne dziewczynki.
W grudniu skończy 6,5.
Jakie ładne.
Będzie miał? No, więc jest jeszcze młody.
Chwila. Prima, nie z tej strony mleko.
I już ma taką grzywę.
Dila, ty się nie napijesz.
No, więc za chwilę wam pokażemy wszystkie jego rzeczy.
Nie z tej strony.
Najpierw musimy go uczesać.
Dobra, to wracamy. A więcej
Wam zabawę już czesanie i czesanie. Zaraz wam go pokażę.
sobie trzy wiadra zjadł.
O, trochę zmniejszymy.
I nastała kolacyjka i osobno tutaj ma kolację Dilunia i tu ma kolację Primunia.
Okej.
Więc jest ładnie do swojego wiadra, nie podżeraj matce.
Dobra. Ale
Dlatego, że Dila na kolację dostaje silne suplementy, teraz takie nowe, których Primusia jeść nie może. I po prostu kolację im rozdzielam na dwa wiadra. Coraz lepiej już to idzie, bo na początku Dila, znaczy Prima, nawet jak miała osobny, to chciała jeść z Dili.
i rozczesujemy. I przepraszam, że tak muszę, ale no jakby po prostu no.
Ale teraz już raczej wie, że tu ma swoje, a tu ma swoje i jest spokój. Prima woli tak.
No.
Uwaga, Prima zjadła kolację. Widać, że dziecko jadło posiłek. Bo masz nawet w oku. Wychodź.
Musiałam na chwilę przerwać.
Nie wychodź. Dobranoc.
Jak widać z tego jeszcze źrebaczka można rzec.
A ty Marta nie lepsza, no dwie świnie po prostu. Jak ty wyglądasz? Tu na pysku też.
No.
Po prostu masakra.
Więc lecą takie te.
Masakra. Primusia, ale proszę cię.
No.
Primula, cofamy się. Cofamy. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Więc no.
Dobra.
Takie oto włoski lecą.
Nara! I wam też nara! I Maćkowi nara!
Do widzenia, dobranoc.
I tutaj jak widać lecą z niego te takie o, włoski, to nie? Więc no, więc tu też jeszcze go. On ma jeszcze dużo włosów, których mu wystaje. No.
Hejo, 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 z tej strony Aleksa i witam was wszystkich serdecznie na moim kanale.
Jeszcze z nim.
Dzisiaj razem z Martą będziemy
Chwila. Okej, jestem. Tu Moonlight. Okej.
Dobra, mamy Moonlighta naszego, którym musiał zrobić koretki jutro, bo jutro jedziemy na... Przepraszam, pojutrze jedziemy na zawody. <coughs> Albo w niedzielę jedziemy, nie wiem. Ogólnie to wszystko się odbywa u mnie na stadninie. I my też mamy wystartować. Takie wiecie, zwykłe hobby horse'owe. Możecie sobie obejrzeć na Barłominie. Tam mega polecam filmy. No. Tam są przepiękne filmy właśnie o koniach, o hobby, horsingach i o wszystkim dzisiaj oglądałam i jestem szczerze mówiąc zadowolona. Dobra, Moonlight, jesteś coś tam wyczesany. Dobra, stoisz. Okej, więc pierwszą rzeczą, jaką w ogóle kolwiek dostał. Przepraszam za mój głos, ale jestem zakatarzona. Pierwszą rzeczą, jaką to jest... <coughs> No. Pierwszą rzeczą to jest zwykła szczotka do włosów, tak? Ja to potem jak się zacznie zgromadzać, to tutaj powstanie takie wielkie coś. Więc no i tutaj jak widać mamy na hobby horsinga to jest uwiąz, a ja uczę kurczę no Moonlighta na narty być, bo jak no wiadomo, jeżeli <coughs> bo w tym roku trochę był niegrzeczny, trochę był grzeczny, trochę nie. Ja nie wiem, co szczerze mówiąc mam zrobić, <coughs> bo sama nie wiem, czy faktycznie mu zamówię, czy zamówić mu ten zestaw, nauszniki i ogłowie, do tego ten, nie wiem samo. A uwiąz przydaje się, że jak na pastuch go wyprowadzę czy coś, to żeby miał chociaż nie wiadomo co założonego. Ja ostatnio w niedzielę go wyprowadziłam na kilka godzin i po chwili go zabrałam do domu, bo stwierdziłam, że jest za zimno, a on nie powinien być tyle na pastuchu, zwłaszcza jak ma tyle na przykład zaległości.
Więc jak to bywa u was? Dobra, więc to jest jego uwiąz. Do czegoś, czego uczę, bo on jeszcze tak nie do końca umie. Więc no. Więc go jeszcze uczymy. No. I tu mam takiego słodkiego Shopkinsa. Od siostry dostałem dzisiaj. No. Musicie mi wybaczyć. O, już coś tutaj. O. Kremik. Kremik mam. Taki wspaniały. Nie patrzę w ogóle po prostu na ten tutaj syf, co jest, bo moja siostra się nudziła i stwierdziła, że ona woli mi <clears throat> zrobić jakąś niespodziankę i że lepiej woli dać to jej koleżance, która podobno robi wspaniałe rzeczy. No. Ten krem chowamy. Pa!